Cześć, chciałabym Ci dzisiaj zaprezentować wzór na żółwika Alberta. Tak prezentuje się Albert. Albert jest przesympatycznym żółwikiem, który nie tylko uwielbia poznawać nowych ludzi, zaprzyjaźniać się, ale też podróżować. Tak prezentuje się Albert z tyłu. Tutaj jest troszkę nietypowo, ponieważ zamiast skorupy Albercik ma plecak. Plecaczek jest ściągany. Można do niego włożyć przeróżne skarby. Albert najczęściej w swoim plecaczku nosi swojego najlepszego przyjaciela, tygryska Tito. Tito jest dosyć nieśmiałym stworzonkiem, dlatego y, często chowa się właśnie w plecaczku. Jednak tygrysek uwielbia podróżować. Zobacz. Idealnie mieści się w plecaczku. Wzór na Alberta można kupić w pakiecie z wzorem na Tito, na tygryska Tito. Tutaj, jeżeli chodzi o spodenki Alberta, są one również ściągane. Jeżeli chodzi o czapeczkę, ja w swojej wersji ją przyszyłam, ale spokojnie, jeżeli będziesz wolała, możesz zrobić ją też ściąganą. Nóżki i rączki Alberta są one wrabiane, głowa tak samo. Wzór na Alberta trafił już do sprzedaży. Link do sklepu umieszczę w opisie od tego odcinka. Daj koniecznie znać w komentarzu, jak podobał Ci się Albert i czy, co o nim sądzisz. Będę bardzo wdzięczna za Wasze uwagi. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału, gdzie będą się pojawiać nie tylko prezentacje moich wzorów, ale szydełkowe porady oraz ciekawostki. Cześć!